A ten w szarym, tak? Nie przyznaję się. Na pewno lubi kosmos. Filmy Star Wars cię nie interesowały nigdy? A, na pewno. No dobrze, ja nazywam się Donat Dubiel, prowadzę w Knurowie Koło Naukowe Elektroniki i Informatyki, natomiast jestem też ambasadorem edukacji kosmicznej przy ESERO Polska, to jest pion edukacyjny Europejskiej Agencji Kosmicznej. No i postanowiłem zaprosić tutaj do nas do Knurowa panią Justynę Śledzińską. Myślę, że brawa się jej należą na początek, do zachęty. Pani Justyna jest też, pracuje w ESERO Polska, czyli tym pionie edukacyjnym Europejskiej Agencji Kosmicznej. W Polsce prowadzi to Centrum Nauki Kopernik. A przyjechała do nas z Warszawy właśnie wczoraj, żeby Wam dzisiaj pokazać ciekawe materiały dotyczące kosmosu. Jest też fizykiem, prowadzi badania naukowe dotyczące kosmosu, więc myślę, że to, co pokażę Wam, będzie bardzo ciekawe. Będziecie też mogli zadawać pytania, więc jeżeli ktoś będzie chciał, to ja podejdę z mikrofonem i w trakcie też można te pytania zadać. No to oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Powiedzcie, czy mnie słychać? Świetnie. Mam do Was pytanie pierwsze. Ja do Was. Czy chodzicie czasami do zoo? I co widzieliście w zoo? A jakie te zwierzęta były? Widzę, że słyszę, że był lew, jakaś zebra, żyrafa, tygrys, hipopotam, pingwiny. Dobrze, a powiedzcie mi, czy te zwierzęta wszystkie były dokładnie takie same? A czym się różniły? Kolorem, grubością, wielkością. O, jakieś egzotyczne, inne mniej egzotyczne. Były jaszczurki, były papugi, tak? I słuchajcie, w kosmosie też mamy bardzo dużo różnych obiektów, które nazywamy ciałami niebieskimi. I zaraz Wam dzisiaj o nich troszeczkę opowiem. A zanim opowiem Wam o ciałach niebieskich i o tym, co możemy w kosmosie znaleźć, takie kosmiczne zoo, to chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę praca w sektorze kosmicznym jest super fajna. I ja już w sektorze kosmicznym pracuję od lat 10 i robię bardzo dużo różnych rzeczy.
Ja tylko troszeczkę techniczne sprawy. Jakbyś mogła blisko ekranu, bo tu będziesz ładnie oświetlona, a tam niestety nie.
Dobrze, dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że mnie widzicie. I słuchajcie, ja robię bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy, przynajmniej tak mi się wydaje.
Studiowałam fizykę, pracuję naukowo, badam czarne dziury i kwazary w swojej naukowej pracy. Oprócz tego publikuję naukowo, jeżdżę na różne konferencje po całym świecie, robię różne projekty, prezentacje. Mam możliwość przyjeżdżać do takich miejsc i opowiadać Wam o kosmosie. I jedną z moich najciekawszych, wydaje mi się, historii był udział w analogowej misji kosmicznej. Przez 2 tygodnie trenowałam jako analogowa astronautka pobyt na Księżycu. W mojej pracy mam możliwość naprawdę zobaczenia wspaniałych miejsc, różnych projektów naukowych, technologicznych, różne prezentacje ludzi na tematy kosmiczne, też projekty i warsztaty, więc jeżeli kiedyś chcielibyście, chciałybyście zrobić coś kosmicznego, to razem ze mną na pewno będziecie mogli to zrobić. Ale tutaj też udowadniam, że nie tylko są to zdjęcia jakieś z internetu, to są zdjęcia z moich prywatnych kolekcji, z różnych wyjazdów. Także jeśli będziecie lubić podróże i chcieć robić coraz to nowsze, inne i ciekawe rzeczy, to myślę, że w kosmosie, w sektorze kosmicznym na pewno Wam się uda. I tak jak mówił Donat, ja pracuję w ogóle w takim bardzo dużym zespole, który mieści się w całej Europie. I wracając do naszego kosmicznego zoo. Co tak naprawdę w tym kosmosie jest? Ogólnie wiecie, na jakiej planecie my się znajdujemy? Ziemia. Świetnie. Myślicie, że to jest najmniejsze ciało we wszechświecie? Nie? Są jakieś mniejsze? Na przykład planeta Merkury jest mniejsza od Ziemi, prawda? A macie jeszcze jakieś inne pomysły? Tak, słyszałam, że Mars, że są jakieś meteoryty, księżyce, meteory, super. Macie rację. Są obiekty mniejsze niż nasza Ziemia i są też obiekty większe. I naszą przygodę zaczniemy od tych najmniejszych. A najmniejsze rzeczy we wszechświecie to są tak naprawdę atomy. Zbudowane z maleńkich cząsteczek. Tak naprawdę cząsteczka to już jest coś większego niż atom, więc atomy są pojedynczymi tak naprawdę maleńkimi kuleczkami materii, z których wszyscy jesteśmy zbudowani. I tak naprawdę to, co my widzimy, nasze ciała, ten budynek, nasza planeta, tak naprawdę w całym wszechświecie zajmuje tylko maleńką, maluteńką część. Bo jeszcze większe elementy we wszechświecie, ciemna materia i ciemna energia, której praktycznie w ogóle jeszcze nie znamy, która jest dla nas bardzo, bardzo egzotyczna, jak te egzotyczne zwierzęta, No, to musimy się nad tym wszystkim zastanowić. Potrzebujemy naukowców i naukowczyń, którzy będą tą materię odkrywać. Więc tak naprawdę dzisiaj na naszym spotkaniu to, co zobaczycie, mieści się w tym maleńkim, pomarańczowym kawałeczku całego wszechświata. I najmniejsze ciała niebieskie. Materia międzyplanetarna. Tak naprawdę to są po prostu maleńkie punkciki jakichś drobnostek materii. Mniejsze nawet niż ziarenka piasku. Także to są naprawdę najmniejsze i najdrobniejsze elementy, jakie możemy znaleźć we wszechświecie. Następne, meteoroidy. To są obiekty troszeczkę większe. To są takie tak naprawdę skały, które możemy na przykład znajdować na plaży, w górach. Tyle, że te meteoroidy w kosmosie są bardziej metaliczne. Mają więcej metali niż takiego piasku, gleby, którą mamy tutaj na Ziemi. I zadam Wam pytanie, może ktoś wie, bo meteoroidy latają sobie w przestrzeni kosmicznej, okrążają różne planety, czasami podróżują w takich pasach meteoroidów, planetoidów. A wiecie co, jak się nazywa taki obiekt, jeżeli on wpadnie w naszą atmosferę ziemską i zacznie płonąć? Meteoryt, super. Meteoryt to właśnie jest, tutaj padło słowo, ale to nie do końca jest ten moment, w którym on się spala. Meteoryt? Meteor, tak. Meteor to jest ten moment, kiedy meteoroid spala się w naszej atmosferze, a meteoryty to są te resztki, które już spadną na Ziemię. Czyli mamy najpierw meteoroid sobie lata w kosmosie, meteor płonący meteoroid w naszej atmosferze, a meteoryty to resztki, które spadną na Ziemię. I wyglądają często bardzo spektakularnie. To takie deszcze meteorytów, meteoroidów, meteorów, o właśnie, meteoroidy, które wpadły, to są meteory, deszcze meteorów. I najczęściej one nie wyglądają aż tak gęsto, pięknie, jednak są to takie smugi, które możemy obserwować, ale wyglądają naprawdę cudownie. I można je nawet u nas w Polsce oglądać. Późnym latem rój Perseidów wchodzi blisko nas i można takie piękne rzeczy obserwować. Kolejnym małym ciałem niebieskim, jeszcze nadal zostaniemy w małych ciałach niebieskich, są planetoidy.
Albo inaczej asteroidy. Naukowcy tutaj wymiennie nazywają te obiekty i tak naprawdę są to troszeczkę większe meteoroidy, które są jeszcze troszeczkę bardziej zróżnicowane. Mamy tam na przykład na nich lód, mogą być to cząstki czy elementy, które kiedyś były planetami, ale na przykład wskutek uderzeń zostały zniszczone i teraz sobie tak dryfują w przestrzeni kosmicznej. I też to nie jest tak, że wszystkie planetoidy, asteroidy są dokładnie takie same. Mogą one być malutkie do naprawdę ogromnych o średnicy kilkuset nawet kilometrów. Także już można by było na takiej planetoidzie może zamieszkać, jeśli komuś bardzo by się chciało. I takie obiekty też czasami zbliżają się do naszej planety. I trzeba dbać o to, żeby na przykład naszej planety nie zniszczyły. Może wymyślicie kiedyś jakiś system ostrzegawczy albo system, który pozwoli nam, żeby zabezpieczyć się przed zderzeniem z takim obiektem. Bardzo bym była ciekawa. Kometa. Wiecie, co to jest kometa? Widzieliście może kiedyś? Albo przynajmniej jakąś grafikę na temat komet? To są naprawdę przepiękne obiekty, które tak naprawdę podróżują na bardzo odległych od nas trajektoriach, czy tak naprawdę torach ruchu. Często są bardzo, bardzo daleko. Kiedy do nas się zbliżą, ogrzewają się w naszym słońcu i to ogrzewanie powoduje, a drugi najczęściej jest parą wodną. Ja bardzo lubię jej posłuchać, czasami wpada w ucho. W Układzie Słonecznym też jest bardzo dobra, ciekawa, także